S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Zaczęliśmy, zaczęliśmy <clears throat> grać to, co mieliśmy zaplanowane. Powiem, że od tego momentu naprawdę dużo, dużo dobrych momentów. <clears throat> Wiadomo, że zawsze, zawsze to pomaga, pomaga, jeżeli po stronie przeciwnika zdarzy się też jakieś, jakieś właśnie błędy takie indywidualne, no to, to wtedy łatwiej jest. Udało nam się dzisiaj dzięki temu podwoić prowadzenie. Bardzo dobra bramka nasza na trzy zero. Ja wiem i rozumiem stronę Jagiellonii, że tam jest, że jest na pewno dużo oburzenie ze względu na tą bramkę. Myślę, że według przepisów wszystko było ok i przede wszystkim tutaj chodzi mi o to, że my bardzo szybko przeczytaliśmy sytuację, zareagowaliśmy, także tutaj, tutaj naprawdę um, szybka, szybkie tempo w głowie, co jest w takich otwartych meczach ważne. Um, jedyne co um, na pewno, na pewno byłoby nam łatwiej e, dzisiaj, dzisiaj, gdyby się nam udało nie wpuścić Jagiellonii z powrotem do tego meczu. Także myślę, że bramka na trzy jeden nie powinna nam się zdarzyć.
I tak samo, <clears throat> tak samo gdybyśmy wykorzystali rzut karny na cztery jeden, myślę, że już końcówka byłaby troszeczkę spokojniejsza. Taka jest piłka, taka jest piłka, także musimy, musimy, jesteśmy zadowoleni. No i wszyscy wiedzą, że mamy niesamowicie wymagający tydzień, bo jesteśmy dzisiaj, dzisiaj chyba nawet nie było siedemdziesięciu, siedemdziesięciu dwóch godzin między meczami, a w piątek wieczorem gramy znowu na Łęcznej, kolejny mecz na wyjeździe, także, um, także tutaj jest dużo, dużo pracy do wykonania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań.
Dobry wieczór, panie trenerze. Maciej Słomiński, Interia. Gratuluję dobrego meczu i zwycięstwa. O ten rzut karny chciałem zapytać, bo już Łukasz Zwoliński w tym sezonie zmarnował rzut karny. Flavio zmarnował dzisiaj. Kto jest następny w kolejce i czy będzie tak jak w Krakowie, że Rafał Pietrzak z Ilkajem Durmusem rozstrzygną to między sobą? Dziękuję.
W tym momencie się na ten temat jeszcze nie zastanawiałem. Ogólnie, ogólnie jest to bardzo ważne, żeby <clears throat> mieć jako zespół wysoką skuteczność. Myślę, że naprawdę Flavio, jeżeli dzisiaj mówimy o tym, że Flavio nie trafił, to myślę, że pod tym względem Flavio jest nieporównywalny w tej lidze. I że <laughs> mogę też szczerze powiedzieć, jeżeli mógł sobie wybrać jeden dzień, żeby nie strzelić jedenastki, to może dzisiaj, dzisiaj mimo wszystko był to lepszy dzień na tego, na, no właśnie na, na ten błąd, ale co do, co do jego umiejętności chyba z jedenastu metrów pod presją, to chyba wszyscy w Polsce wiedzą, że tutaj nie ma sobie równych.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękujemy. Za chwilę druga część konferencji prasowej.
Dziękuję, dobranoc.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Przed nami druga część konferencji prasowej. Jest z nami trener Ireneusz Mamrot. Trenerze, proszę o komentarz spotkania.
Dobry wieczór. Myślę, że rozpoczęliśmy to spotkanie naprawdę dobrze i <clears throat> mając dwie czy trzy takie sytuacje musimy strzelić bramkę. To jest na dzisiaj nasz największy mankament, że, że praktycznie gonimy w każdym meczu i my musimy odrabiać straty i dzisiaj, i dzisiaj, dzisiaj też tak było. Później po bramce widać było, że, że, że taki nastąpił okres przewagi Lechii i, i na pewno do przerwy, do przerwy te dwadzieścia minut po, po tych pierwszych dwudziestu pięciu nie wyglądało dobrze. No, w drugiej połowie naprawdę wyszliśmy bardzo, bardzo gdzieś tam mocno zmotywowani, chcieliśmy odrobić mm, tą stratę dwóch bramek. Dla mnie to jest nie do przyjęcia, jeśli chodzi o bramkę na, na, na trzy zero i uważam, że to jest ewidentny błąd sędziów. Wpuścili zawodnika w momencie, kiedy, kiedy, no, kiedy, kiedy my o tym nie wiedzieliśmy. Oczywiście można zawsze mieć pretensje, że, że gdzieś tam nie byliśmy skoncentrowani, ale y, uważam, że, że powinien wejść albo szybciej ten zawodnik, jeżeli był gotowy, jeżeli nie, to odrobinę później i z tego padła bramka. Mimo wszystko gdzieś tam strzeliliśmy jeszcze bramkę, do końca goniliśmy. Myślę, że tych sytuacji mieliśmy też, też, też kilka i zabrakło tej bramki na, na trzy do dwa. No, duże rozczarowanie, bo, bo wiązaliśmy tutaj duże nadzieje z Pucharem Polski i naprawdę chcieliśmy ten mecz bardzo wygrać i myślę, że zespołowi nie można odmówić dzisiaj ambicji i zaangażowania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań.
Trenerze, tak sobie pomyślałem, że ten mecz ma, będzie miał podwójnie ważne znaczenie. Raz, że awans do Pucharu Polski do drugiej rundy ważne, ale drugi, że mentalnie, gdyby się udało wygrać z Lechią, czy gdyby, się, gdyby ten mecz był wygrany, to i przed Lechem byłoby łatwiej. A teraz jest ta przedłużona seria bez, bez zwycięstwa i znowu trzy bramki stracone. Nie obawia się pan, że zespół mentalnie nie wróci na mecz z Lechem?
Nie, nie, jeśli chodzi o mentalność, nie, natomiast na pewno gdzieś tam trzeba szybko zrobić, żeby się zregenerować, bo, bo mówię, też, też, też nie chcę narzekać, ale ten terminarz jest taki, że no Lech nie grał, my, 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 my gramy w ciągu sześciu dni trzeci mecz, ale, ale jesteśmy dobrze przygotowani, to było dzisiaj widać i, i na pewno musimy, nie możemy tak myśleć i wiem, że dzisiaj sytuacja jest taka, że, że, że to Lech jest zdecydowanym faworytem, mamy tylko dwa dni na przygotowanie się do meczu, praktycznie to, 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 to jest jeden trening, bo jutro regeneracja i na pewno o tym na gorąco rozmawialiśmy i dla mnie najważniejsze to jest, żeby zespół się zregenerował pod względem fizycznym.
A jeszcze zapytam, bo pan powiedział, że największym problemem dzisiaj jest skuteczność, to jakby nie od dziś, ale gdyby Lechia wykorzystała sytuację w pierwszej połowie, to tam przecież i Sezonienko Miał drogę otwartą do bramki, strzelił w słupek wcześniej. Bardzo łatwo uwolnił się spod opieki rywala. Obrońcy Jagiellonii Zwoliński miał sytuację sam na sam, strzelił obok bramki. Także obrona to też chyba nie jest mocna strona.
Znaczy ja się z panem zgadzam, natomiast przy wyniku zero zero to mieliśmy dwie bardzo dobre sytuacje. Natomiast my musimy też być jako zespół dużo bardziej doświadczeni, jeśli chodzi o, ja wiem, że to źle zabrzmi, brzydko zabrzmi, ale te akcje się brały stąd, że nie przerwaliśmy ich w środku pola i to później się, wiadomo, wszystko gdzieś tam na, na koncentruje na linii obrony, ale też no, są łatwe sytuacje, które przegraliśmy w środku w tych, w tych dwóch sytuacjach i to, to musi być nasza reakcja dużo lepsza i nie możemy tak, bo yy, przeciwnik nas nie oszczędza i od razu jest to przerwane, nawet kosztem żółtej kartki to, to, to jest najważniejsze. W tej jednej sytuacji, w której miał Zjawiński sam na sam, to na pewno był błąd linii obrony, to, to bez dwóch zdań.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękujemy.
Dziękuję.
Dobranoc.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.